Jerzy Samp. Zaklęta Stegna. Skarb Kaszub. Gdy Pan Bóg stworzył już cały świat, wówczas zasiadł na swoim niebieskim tronie, przywołał do siebie wszystkie anioły i rzekł te oto słowa. Spójrzcie wokół, mili przyjaciele, jak piękne jest dzieło, którego dokonałem. Aniołowie rozejrzeli się wokół, a podziwiając ziemię, klasnęli w dłonie, mówiąc: Ojcze, jakież to wszystko cudowne i jakże bardzo nam się podoba. Jeden tylko anioł stał z boku smutny i nic nie mówił. Wówczas Pan Bóg zapytał go: Dlaczego ty jeden się nie cieszysz? Anioł na to odrzekł: Panie mój, spójrz na ten biedny kraj kaszubski. Przecież to same piaski jałowe. Może znajdzie jeszcze coś twoja wszechmoc, co mogłoby tę ziemię upiększyć? A Pan Bóg odrzekł: Masz rację. Zobaczę, co się da jeszcze zrobić. I Stwórca powstał, a po chwili powiada: Zostało mi coś jeszcze, możesz być spokojny. Po czym wypowiedział wszechmocne słowo i nagle stał się cud. Pośród piaszczystych Kaszub powstały pagórki porosłe szumiącymi drzewami, a wśród wzgórz zamrugały modre oczka. Były to przepiękne jeziora pełne smacznych ryb. Niezliczone ptaki i zwierzęta poruszały się nad brzegami i w zaroślach, zmierzając do boru. Anioł, widząc to wszystko, powiedział: Teraz kraj to piękniejszy od wszystkich innych. Stwórca uniósł rękę. W powietrzu rozległ się szum i od północy nadleciał gryf, dźwigając sporą bryłę złocistego jantaru, który błyszczał w promieniach słońca jak klejnot gorejący. Gryf wrzucił bursztyn do jednego z jezior kartuskich, a woda prysnęła tak wysoko, że jej krople dotarły aż do nieba. Bryła ta ma wartość całych Kaszub, dodał Bóg. Anioł padł przed Wszechmocnym na kolana i ucałował jego dłoń dobrotliwą. Teraz Pan Bóg podniósł anioła i rzekł mu: Odtąd będziesz stróżem tego pięknego krańca ziemi. Wówczas uradowany anioł zstąpił z wysokiego nieba i do dziś strzeże naszego Pomorza, aby coś złego nam się nie przytrafiło. A smętek, czyli zły duch, nic dotąd nie może wskórać, bo jeśli nawet nastaną czasy strasznej nędzy, to jantar się wówczas ukaże ludziom, a jego cena uchroni naszą krainę od zguby.
Jerzy Samp. Zaklãtô stegna. Kaszëbsczi skôrb. Czej Pón Bóg całi swiat ju stwòrził, tej ùsôdł na swim niebiesczim tronie, zwòłôł aniołów i rzekł: Zdrzëta le, miłé dëchë, jaczé cëdné to je dzeło, co jô dokònôł. Aniele sã wkòło pò całi zemi òbzéralë, kłôskalë w rãce i gôdalë: Òjcze, wszëtkò je cëdowné, wszëtkò sã nóm widzy. Ale jeden aniół stojôł na stronie i béł smùtny. Tak Pón Bóg sã pitô: A czemù të sã nie ceszisz? Aniół òdrzekł: Panie, zdrzëce le na ten biédny krôj kaszëbsczi. Same le to są zemné piôsczi. Czë mô jesz Twòja wszechmòc co, abë ten krôj ùpiãknic? A Pón Bóg òdrzekł: Të môsz prôwdã, jô zazdrzã. I Pón Bóg wstôł. A pò chwilë òn rzecze: Jesz tëli mie òstało, të mdzesz spòkójny. Tej Stwórca rzekł wszechmòcné słowò i stôł sã cud. Na westrzód piôszczëstëch Kaszub pòwstałë górë pòkrëté szëmiącyma drzewama, a midzë górama merglëwie łiskałë mòdré òczka. To bëłë snôżé jezora, pełné smacznëch rib. Niewidzałé ptôchë i zwierzãta przesuwałë sã na brzegù pò krzach do bòru. Nen aniół zdrzôł i rzekł: Terô to òd wiele jinëch je piãkniészi krôj. I Pón Bóg pòdniósł rãkã. Tej zaszëmiało w pòwietrzu. Òd północë lecôł grif, co wlókł spòri jantar w parmieniach słuńca gòrëjący. Ten òn wrzucył w jedno z kartësczich jezór, że wòda pòdprisnãła jaż do nieba, i Pón Bóg rzekł taczé słowa: Ten kawał mô wôrtosc całëch Kaszëb. Tak aniół pôdł przed Pana Bòga na kòlana i ùcałowôł jegò dobrotlëwą rãkã. A Stwórca tegò anioła pòdniósł i pòwiôdô: A të mdzesz wiérnym stróżã tegò snôżégò nórta zemie. I aniół ùredóny zarô na dół zlecôł i strzeże dotąd naszégò Pòmòrzô, cobë nóm nic złégò sã nie przëtrafiło. A Smãtk, to je złi dëch, procëm niemù dotąd nic ni mòże wskórac. A czej nastóną czasë straszny biédë, tej ùkôże sã nen jantar i cena jegò òd zgùbë nasz krôj ùretô.